Bum. Aj, nie zdążyłem trapki dać, mogłem najpierw trapę zasadzić. Ciach, wiretapik. Na tej lupie generalnie super, super jest się lupować do lewej strony, ale musisz mieć zrzuconą paletę, żeby taka lupa miała sens. Pum. I co jest, stary? Head and Shoulders sobie używaj, wiesz? Bo trochę łupieżu ci się nazbierało. <laughs> Mega bekowy mocieek, stary. Jestem mega zabawnym streamerem, co?